Istnieje sekret, który Joseph Murphy odkrył dziesiątki lat temu, a który zna bardzo niewiele osób. Sekret tak potężny, że może zmienić twoją finansową rzeczywistość w ciągu zaledwie kilku dni. Nie mówimy tu o zwykłym pozytywnym myśleniu czy pustych afirmacjach. Mówimy o zaawansowanej technologii mentalnej, która dosłownie przeprogramowuje najgłębsze warstwy twojej podświadomości, aby przyciągać pieniądze w sposób, którego nawet sobie nie wyobrażasz. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre osoby zdają się mieć niesamowite szczęście do pieniędzy? Dlaczego zawsze znajdują się we właściwym miejscu i we właściwym czasie? Dlaczego okazje po prostu pojawiają się w ich życiu, jakby były przyciągane przez niewidzialny magnetyzm? Odpowiedź tkwi w tym, co Joseph Murphy nazywał podświadomym umysłem. Sile trzydziestu tysięcy razy potężniejszej niż twój świadomy umysł, która rządzi dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkiego, co dzieje się w twoim życiu. Jeśli tu jesteś, to dlatego, że coś w tobie rozpoznaje, że istnieje coś więcej niż to, co widzą oczy, że istnieje większa siła działająca za kulisami rzeczywistości. I jeśli dotarłeś tak daleko, proszę, zostaw lubię to i zasubskrybuj kanał, ponieważ to, co masz odkryć, otworzy drzwi, których już nie będzie można zamknąć. Joseph Murphy nie był tylko pisarzem duchowym. Był badaczem ludzkiego umysłu, który odkrył coś rewolucyjnego. Istnieją specyficzne częstotliwości myśli, które dosłownie zmieniają magnetyczną strukturę twojego pola energetycznego. A kiedy opanujesz te częstotliwości, nie musisz już gonić za pieniędzmi. Pieniądze zaczną gonić za tobą. Pierwsze magiczne zdanie, które Murphy odkrył, ma moc przepisania twojej najgłębszej programowania finansowego. Ale zanim ujawnimy to zdanie, musisz zrozumieć, jak to działa. Twoja podświadomość nie odróżnia wyobraźni od rzeczywistości. Po prostu wykonuje programy, które w niej zainstalujesz. Jeśli zostałeś zaprogramowany, by wierzyć, że pieniądze są trudne do zdobycia, że na nie nie zasługujesz, że dobrzy ludzie nie stają się bogaci, to twoja podświadomość będzie pracować dwadzieścia cztery godziny na dobę, aby utrzymać tę rzeczywistość. Ale kiedy zainstalujesz nowy program, używając tajnego języka podświadomości, dzieje się coś niezwykłego. Twój nieświadomy umysł zaczyna reorganizować twoją zewnętrzną rzeczywistość, aby odzwierciedlić to nowe, wewnętrzne programowanie. To tak, jakbyś miał dostęp do komputera kwantowego, który przepisuje matrycę twojego doświadczenia. Pierwsze magiczne zdanie jest pozornie proste, ale kryje w sobie zaawansowaną technologię mentalną. Brzmi ono: jestem naturalnym magnesem na obfitość finansową.
Ale nie chodzi tylko o wypowiadanie tych słów. Różnicę czyni sposób, w jaki programujesz je w swojej podświadomości. Murphy odkrył, że istnieje specyficzny stan umysłu, w którym podświadomość jest całkowicie otwarta na nowe programowania. Jest to stan, którego doświadczasz tuż przed zaśnięciem, gdy twoje fale mózgowe są w częstotliwości teta. W tym momencie bariera między świadomością a podświadomością praktycznie znika. Kiedy powtarzasz, jestem naturalnym magnesem na obfitość finansową w tym stanie, nie tylko wypowiadasz słowa. Instalujesz program kwantowy, który zreorganizuje twoją wibrację energetyczną. A kiedy twoja wibracja się zmienia, twoja zewnętrzna rzeczywistość nie ma innego wyboru, jak tylko dostosować się do tej nowej częstotliwości. Ale dzieje się coś jeszcze głębszego. Za każdym razem, gdy programujesz to zdanie w swojej podświadomości, wysyłasz sygnał do tego, co Jung nazywał kolektywną nieświadomością. To tak, jakbyś wysyłał wiadomość do wszechświata. Jestem gotów przyjąć obfitość. A wszechświat odpowiada w jedyny sposób, jaki zna, poprzez synchroniczności, okazje i spotkania, które wydawały się niemożliwe. Drugie magiczne zdanie działa na jeszcze głębszym poziomie. Nie tylko przeprogramowuje twój związek z pieniędzmi, ale przepisuje twoją tożsamość finansową na poziomie komórkowym. Murphy odkrył, że nasze ciało fizyczne nosi pamięć wszystkich doświadczeń finansowych, które mieliśmy, a nawet doświadczeń finansowych naszych przodków. Jest coś, co współczesna nauka zaczyna rozumieć. Pamięć genetyczna. Nie tylko odziedziczyłeś cechy fizyczne po swoich rodzicach i dziadkach, odziedziczyłeś również ich przekonania, lęki i ograniczenia w stosunku do pieniędzy. Jeśli twoi przodkowie przeżyli okresy niedostatku, ta informacja jest dosłownie wyryta w twoim D N A. Drugie magiczne zdanie brzmi: uwalniam każde dziedzictwo niedostatku i przyjmuję swoje dziedzictwo obfitości. Kiedy programujesz to zdanie w swojej podświadomości, robisz coś rewolucyjnego. Przepisujesz swój finansowy kod genetyczny. Ale istniała specyficzna technika, której Murphy używał do wzmocnienia tej reprogramowania. Odkrył, że kiedy połączysz zdanie z intensywną wizualizacją emocjonalną, wpływ na podświadomość jest zwielokrotniony wykładniczo. Nie tylko powtarzasz słowa. Czujesz, jak wyzwolenie dzieje się w twoim ciele. Czujesz, jak zrywają się pradawne więzy ograniczeń. Czujesz, jak w twojej świadomości aktywuje się nowa linia obfitości. I oto coś naprawdę fascynującego.
Kiedy wykonujesz te reprogramowanie, nie tylko zmieniasz swoją rzeczywistość finansową. Zmieniasz rzeczywistość finansową całej swojej linii rodowej. Przerywasz wzorce, które być może istnieją od pokoleń. Jeśli czujesz głęboki rezonans z tymi słowami, jeśli coś w tobie rozpoznaje tę prawdę, przygotowałem kompletny przewodnik z zaawansowanymi technikami reprogramowania mentalnego, których nie znajdziesz nigdzie indziej. Jest to materiał, który może drastycznie przyspieszyć Twój proces transformacji finansowej. Link jest przypięty w pierwszym komentarzu i jest całkowicie darmowy, ale pobierz go teraz, ponieważ nie wiem, jak długo będę mógł udostępniać ten materiał w ten sposób. Trzecie magiczne zdanie jest być może najpotężniejsze ze wszystkich, ponieważ działa bezpośrednio z tym, co Murphy nazywał nieskończoną inteligencją. Jest to zdanie, które łączy cię z uniwersalnym źródłem obfitości, sprawiając, że pieniądze płyną do twojego życia kanałami, o których istnieniu nawet nie wiedziałeś. Ale zanim ujawnię to zdanie, musisz zrozumieć coś fundamentalnego na temat działania wszechświata. Wszystko jest energią. Twoje ciało, twoje myśli, twoje emocje i tak, nawet pieniądze to energia. I istnieje uniwersalne prawo, które reguluje przepływ energii. Podobna energia przyciąga podobną energię. Kiedy wibrujesz na częstotliwości niedostatku, przyciągasz doświadczenia niedostatku. Kiedy wibrujesz na częstotliwości obfitości, przyciągasz doświadczenia obfitości. Ale oto sekret, który niewielu zna. Nie musisz mieć pieniędzy, aby wibrować na częstotliwości obfitości. Musisz czuć się obficie, aby przyciągnąć obfitość. Trzecie magiczne zdanie to: jestem boskim kanałem dla nieskończonego obiegu bogactwa. Kiedy programujesz to zdanie w swojej podświadomości, pozycjonujesz się jako kanał, a nie jako pojemnik. Nie próbujesz chwytać ani gromadzić pieniędzy. Pozwalasz bogactwu płynąć przez ciebie. I oto coś, co całkowicie zmieni twoje spojrzenie na pieniądze. Kiedy stajesz się kanałem, odkrywasz, że wszechświat ma nieskończone zasoby. Nie ma prawdziwego niedostatku. Istnieją tylko blokady w naszej zdolności do dopuszczenia przepływu. A kiedy usuniesz te blokady, używając tajnego języka podświadomości, stajesz się naturalnym magnesem na możliwości finansowe. Murphy odkrył, że istnieją ludzie, którzy zdają się mieć niesamowite szczęście do pieniędzy, nie dlatego, że są wyjątkowi, ale dlatego, że nieświadomie zaprogramowali się na bycie kanałami obfitości.
Nie walczą z pieniędzmi, nie mają ograniczających przekonań o zasługach. Po prostu pozwalają bogactwu płynąć. Pieniądze płyną do mnie naturalnie. Porozmawiajmy teraz o tym, jak zastosować te trzy magiczne zdania w swoim życiu w sposób praktyczny i naukowy. Murphy opracował specyficzny protokół, który nazwał przyspieszonym programowaniem podświadomości. Nie chodzi tylko o powtarzanie zdań, chodzi o programowanie ich za pomocą nauki o neuroplastyczności. Po pierwsze, musisz zrozumieć, że twoja podświadomość jest najbardziej podatna na odbiór w trzech konkretnych porach dnia. Tuż po przebudzeniu, podczas stanów głębokiego relaksu i tuż przed zaśnięciem. Są to momenty, w których twoje fale mózgowe znajdują się na częstotliwościach umożliwiających bezpośredni dostęp do podświadomości. Po drugie, musisz połączyć zdania z intensywną emocją. Twoja podświadomość reaguje nie tylko na słowa, reaguje na stany emocjonalne. Kiedy odczuwasz głęboką wdzięczność, kiedy czujesz, że obfitość jest już twoją rzeczywistością, kiedy czujesz energię pieniędzy płynącą, instalujesz programowanie na znacznie głębszym poziomie. Po trzecie, musisz zrozumieć, że spójność jest ważniejsza niż intensywność. Lepiej jest programować te zdania przez pięć minut każdego dnia, niż robić dwugodzinną sesję raz w tygodniu. Twoja podświadomość uczy się poprzez konsekwentne powtarzanie. Po czwarte, musisz być świadomy oporów, które się pojawią. Kiedy zaczniesz przeprogramowywać głębokie przekonania na temat pieniędzy, twoje ego będzie próbowało sabotować ten proces. Usłyszysz wewnętrzne głosy mówiące, że to nie działa, że na to nie zasługujesz, że to bzdura. Te opory są w rzeczywistości sygnałami, że programowanie działa. Po piąte, musisz działać, gdy pojawią się możliwości. Murphy zawsze podkreślał, że przeprogramowanie podświadomości nie jest pasywną magią. Przygotowuje cię do rozpoznawania i wykorzystywania okazji, które zawsze tam były, ale których nie mogłeś dostrzec z powodu swoich mentalnych ograniczeń. Coś fascynującego dzieje się, gdy konsekwentnie programujesz te trzy zdania. Zaczynasz dostrzegać, że wszechświat stale wysyła sygnały i możliwości finansowe. Znajdujesz pieniądze na ulicy, otrzymujesz nieoczekiwane oferty, masz pomysły, które przekształcają się w dochody. Spotykasz ludzi, którzy otwierają ci drzwi. Ale być może najważniejsze jest to, że zaczynasz czuć się inaczej w stosunku do pieniędzy. Przestajesz odczuwać stały niepokój o rachunki. Przestajesz czuć się nieadekwatny, gdy widzisz bogatych ludzi. Rozwijasz naturalną pewność siebie w swojej zdolności do tworzenia obfitości. I oto coś, co Murphy zaobserwował w ciągu dziesięcioleci badań.
Ludzie, którzy opanowali przeprogramowanie podświadomości, nie tylko przyciągają więcej pieniędzy, przyciągają pieniądze w sposób bardziej zgodny z ich wartościami. Znajdują sposoby na generowanie dochodów, robiąc to, co kochają. Tworzą obfitość, która przynosi korzyści nie tylko im, ale wszystkim wokół nich. Ponieważ kiedy zrozumiesz, że jesteś boskim kanałem dla nieskończonego obiegu bogactwa, dostrzeżesz, że im więcej pozwalasz obfitości przepływać przez ciebie, tym więcej obfitości jest dostępne dla wszystkich. Nie zabierasz nikomu pieniędzy. Pozwalasz, aby więcej bogactwa manifestowało się w rzeczywistości. Ale jest jeszcze jeden, ostatni sekret, który Murphy odkrył i który zna bardzo niewiele osób. Odkrył zdanie jeszcze potężniejsze niż te trzy, którymi się podzieliłem. Zdanie, które nazwał kluczem głównym do nieskończonego dobrobytu. To zdanie ma moc wykładniczego przyspieszenia całego procesu reprogramowania podświadomości. To zdanie brzmi: jestem dobrobytem w działaniu. Kiedy programujesz to zdanie w swojej podświadomości, nie tylko przyciągasz dobrobyt, stajesz się dobrobytem. Uznajesz, że obfitość nie jest czymś, co przychodzi z zewnątrz do wewnątrz. Obfitość jest czymś, czym jesteś. To twoja esencjonalna natura. A kiedy budzisz się do tej prawdy, kiedy rozpoznajesz, że jesteś dobrobytem w działaniu, dzieje się coś magicznego. Przestajesz szukać pieniędzy, a pieniądze zaczynają szukać ciebie. Przestajesz walczyć o obfitość, a obfitość zaczyna manifestować się naturalnie poprzez ciebie. Ale oto, co jest naprawdę rewolucyjne. Kiedy stajesz się dobrobytem w działaniu, odkrywasz, że prawdziwe bogactwo to nie tylko posiadanie wielu pieniędzy. Prawdziwe bogactwo to zdolność do tworzenia wartości dla innych, to wolność, by wnosić znaczący wkład w świat. To posiadanie zasobów, by realizować swoje najgłębsze marzenia. I to prowadzi nas do ostatecznej prawdy, którą Murphy odkrył. Kiedy opanujesz przeprogramowanie podświadomości dla obfitości, nie tylko zmieniasz swoją sytuację finansową, ewoluujesz jako istota ludzka, rozwijasz swoją zdolność do współtworzenia ze wszechświatem. Stajesz się kimś, kto jest w stanie zamanifestować wszystko, czego naprawdę pragniesz. Miliony ludzi na świecie są uwięzione w wzorcach niedostatku nie dlatego, że wszechświat jest niedostatkiem, ale dlatego, że nie znają tajnego języka podświadomości. Nie wiedzą, jak przeprogramować ograniczające przekonania, które zostały zainstalowane w ich umyśle od dzieciństwa. Nie wiedzą, jak stać się kanałami dla nieskończonej obfitości, która jest zawsze dostępna.
Ale ty teraz wiesz. Masz dostęp do informacji, które mogą całkowicie zmienić twoją rzeczywistość finansową. Masz trzy magiczne zdania, które odkrył Joseph Murphy i które mogą przepisać twoje najgłębsze programowanie podświadomości. Masz klucz główny do nieskończonego dobrobytu. Pozostaje tylko jedno pytanie. Czy wykorzystasz te informacje, czy też pozostawisz je jako samą wiedzę intelektualną? Ponieważ wiedza bez działania to tylko rozrywka, ale wiedza z konsekwentnym działaniem to transformacja. Pieniądze płyną do mnie naturalnie. Zostaw to zdanie w komentarzach, jeśli poczułeś głęboki rezonans z wszystkim, co tu zostało udostępnione. Zostaw to jako deklarację swojej nowej rzeczywistości finansowej i nie zapomnij zostawić lubię to i zasubskrybować kanał, aby otrzymywać więcej treści, które mogą przyspieszyć Twoją ewolucję finansową i duchową. Pamiętaj, nie jesteś ofiarą okoliczności, jesteś współtwórcą rzeczywistości, a teraz masz narzędzia do stworzenia rzeczywistości finansowej, której zawsze pragnąłeś. Wszechświat czeka na Twoją decyzję. Twoja obfitość czeka na Twoje pozwolenie. Twój dobrobyt czeka na Twoje działanie.